Siemaneczko! Witajcie! Dzisiaj skończył się sto trzeci dzień budowy. Dzisiaj wjechała mocna elektronika na poziom minus jeden. Zobaczcie, już tutaj pomontowane mamy serwomechanizmy, poopisywane. Także tutaj już się zaczęła budować pierwsza magistrala prądowa z razem z centralką, ze sterownikiem P C dziewięć sześć osiem pięć do sterowania napędami. Także już tutaj wjechało. Zaczęła się budować główna magistrala, która łączy nam zasilanie torów. Tutaj jeszcze mamy pętlę zwrotną, którą będziemy dopinać. Tutaj mamy kolejny, kolejną magistralę główną. Także tu już mamy ten moduł. Zaczynamy od tego pierwszego modułu, który jest tu od strony góry, od serpentyny. Także jeszcze trochę zabawy zostało, ale już powoli, powoli się rozkręcam w tym temacie. No i słuchajcie, tutaj na końcu też już mamy dokończoną, e, dokończoną kwestię montowania czujników, czyli kontaktronów plus e, napędy zwrotnic. No, także dzisiaj kupa pracy z elektroniką. E, tak naprawdę wziąłem się za najgorszy element, bo tutaj jest piętnaście torów, które trzeba połączyć, napędy spiąć i tak dalej. Także zobaczcie, to jest bocznica, która będzie pod tą całą stroną po lewej stronie. Także cały poziom minus jeden. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ilość przewodów, to jeden z największych fragmentów na makiecie, bo piętnaście torów obok siebie nie ma tutaj nigdzie. E, tutaj oczywiście na Lublinie Głównym jest tych torów trochę, ale to jest kwestia tutaj akurat ile tam osiem, dziewięć torów jest maksymalnie, więc przy piętnastu to jest nic. Także rozpocząłem już zabawę z elektryką, z układaniem tego wszystkiego, całych tych magistrali. Potem będziemy to wszystko spinać, podłączać pod system komputerowy, tak żeby to wszystko było sterowalne. Także no najbliższe live'y, słuchajcie, to będą takie właśnie spokojniejsze na zasadzie elektroniki. Tutaj już do mostu dzisiaj drukują się podpory, także jutro je przywiozę i będziemy ten most pięknie już układać na podporach docelowych. Także zobaczymy, jak to się będzie prezentowało już nie na tych klockach ze styropianu. No i potem co? Będziemy musieli tu ułożyć jeszcze torowisko na mostach. Też jeszcze kwestia do przemyślenia tematu, bo słuchajcie, ważną kwestią jest to, żeby ten most był rozbieralny. Także w przypadku, jakbym tutaj potrzebował przejść czy coś, to musimy tutaj mieć możliwość wypięcia tych torów i zdjęcia tych wszystkich przęseł, żeby, żeby tu była mobilność na tej makiecie, bo jeszcze przecież pod mostem trzeba zasiać trawę. Więc tu jeszcze jest kupa pracy. Tu będzie fajna scenka, o której, której Wam jeszcze nie zdradzę, ale będzie, będzie scenka na makiecie, która będzie interaktywna z Wami, także będziecie ją mogli uruchomić z guzika, ale Wam jeszcze nie powiem, co tutaj się będzie działo, także bądźcie na live'ach, obserwujcie, pamiętajcie, codziennie po szesnastej działam do takiej dwudziestej pierwszej, drugiej. No, także tyle na dzisiaj. Dzięki, ja uciekam odpoczywać do mojej rodzinki i moich piesków, a Wy trzymajcie się i do juterka. Także trzymajcie się, hej.